Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz, a to jest kolejny odcinek z gry Smite. Moi drodzy, dzisiaj postanowiłem kontynuować sobie serię Odynem, mianowicie najlepiej mi się z nim grało, jest dla mnie teraz ogólnie najfajniejszy po ostatnim patchu. Arachne, z tego co pisaliście, jest też całkiem niezła. Ja jakoś niestety nie odkryłem jej zalet. Wręcz przeciwnie, natomiast u Odyna praktycznie widziałem tylko i wyłącznie plusy, grało mi się nim bosko wręcz. Kurczę, ale głośno mam. Natomiast Kukulkan to jest nic innego jak Ao Kuang, którym już kiedyś nagrywałem, dlatego pomyślałem, że jego gdzieś tam ewentualnie zostawimy sobie na koniec. Jeszcze tylko muszę zobaczyć. Właśnie. Podgłośnię sobie tutaj. Wybiorę Odyna. I tyle w sumie. Widzimy się w ekranie wczytywania. Tam sobie podejmiemy, po prostu tam podam wam drużyny, jakie mamy. I zobaczymy się już na linii. W porządku, moi drodzy, takie są składy. Piotr Ziel, możliwe w ten sposób. Piotr Ziel 22 gra Artemis, ja gram Odynem i Rocket 24 gra Fenrirem, natomiast dwóch randomków dobrało nam Tyra i Agniego. W drużynie przeciwnej mamy Sylę, Bastet, Freję, Czaka i Lokiego. Moi drodzy, nie wiem czy słyszycie, ale ja z przyczyn dla mnie nieoczywistych gdzieś naraziłem się na jakieś przeziębienie. Nie wiem dlaczego, bo staram się raczej o siebie dbać, nie tylko ze względu na YouTube'a i żeby móc po prostu nagrywać, ale też ze względu na pracę, do której po prostu chcę chodzić, żeby gdzieś tam nie chodzić na zwolnienia. I niestety z przykrością muszę stwierdzić, że gdzieś się przeziębiłem. Nie wiem dlaczego, nie wiem w jaki sposób, ale prawdopodobnie słyszycie to po moim głosie. I mam nadzieję, że jakoś tam nie będziecie mi mieli tego za złe, że tutaj harczę, prycham i tak dalej. Coś tutaj było fajnego dla Odyna, ale to ja może później te activate'y sobie pokupuję. Polecę na Duoline'a razem z Piotrem. Tak mi się wydaje, że to chodzi Piotr Ziel. Może jakiś skrót od nazwiska, bo tak naprawdę raczej nie Piotr Ziel? Nie wiem, jakby to przeczytać tak na dobrą sprawę.
Okej, moi drodzy, jestem gotowy na tutaj niszczenie przeciwników. Niech tylko się zbliżą. Odynem grało mi się bosko na Joustie, naprawdę bardzo mi się podoba po tych zmianach. Mam nadzieję, że tutaj na Conquestie poradzę sobie nim równie dobrze jak na Joustie. Tyle tylko, że no tak jak już wielokrotnie wam powtarzałem, Conquesty, Conquest to jest taki tryb no fajny, ale ja ogólnie <laughs> wolę Jousta, wolę 1 na 1, wolę Assaulta. Także jeżeli gdzieś tam mam wybór, to raczej decyduję się na tamte tryby. Powiem wam szczerze, że poza nagrywaniem, tam gdzieś dla siebie, wieczorkami nie nagrywam, oj, nie nagrywam, gdzieś tam dla siebie nie gram totalnie Conquestów, ani razu gdzieś tam tego Conquesta nie próbowałem zaczynać samemu. Także po prostu nowy skin na tym. Nowy skin na Frey widzę, ktoś sobie kupił, to jest ta, nie pamiętam nazwy, ale bardzo fajnie wygląda ogólnie ten skin. Zwróćcie uwagę, nie, to jest po prostu boskie, jak Odyn teraz, że tak powiem, spuszcza w piernicz. I to tak naprawdę nie, totalnie się przy tym nie wysilając, że tak powiem, robi to po prostu w sposób naturalny i oczywisty. Być może nie idzie mu tak bosko jak z Szczakiem, tak jak z Freją. Ale jak widzicie, nie wolno tutaj temu Czekowi odpuszczać, nawet na chwilę. Freya sobie wraca, ja może nie będę wracał, zostanę jeszcze chwilę. Mam full pasek many tak naprawdę. Świetnie. I teraz możemy sobie wrócić. Bo mi się wydaje, albo jakiś telefon dzwoni. Zaraz to sprawdzę, będąc w bazie. Okej, moi drodzy, jestem z powrotem. To akurat, no, dzwonił telefon, dobrze słyszałem, gdzieś tam kątem ucha. Wracam szybciutko na linię. Mam już skille rozdane całkiem w porządku. Będę maksował tutaj oczywiście dwójkę.
A później trójkę. Jedynkę zostawię sobie gdzieś tam na koniec, ewentualnie. Nie wiem czy... Nie, wiecie co, zrobię tak. Będę maksował jedynkę i dwójkę. W ten sposób. Jak widzę, Freya już tutaj nie odważy się chyba podchodzić tak jak wcześniej, chociaż ma już ulti. Nasza Artemis też, to... Okej. Muszę pamiętać o tym, że tutaj mam niestety ograniczoną ilość many. Kurczę, jak widzicie teraz na przykład wyprułem się totalnie z many i nie byłem w stanie złapać ich tutaj sobie w ulti. Proszę bardzo. O, mamy tutaj okazję jeszcze troszeczkę Freję pomęczyć. Niestety kupiłem tylko jedną potkę do życia, dwie potki do życia i jedną do many. Nie miałem pieniążków na więcej. Oj, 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 niedobrze. Teraz mnie te koty zeżrą. Okej, przyleciał Rocket. Pomóc co nieco. Super. Świetnie, świetnie. Ja sobie tutaj wykorzystam moment i wrócę do bazy. Zapomniałem o najważniejszej rzeczy, jeżeli chodzi o Odyna. Jest to Blink. I teraz, moi drodzy, jedną potkę tą i dwie te. Ja jednak bardziej wypruwam się z many niż z życia. Mam tutaj tą tarczę z tych ptaków złożoną, także myślę, że gdzieś tam sobie poradzę, mając mniej tego życia, ale mniej many, no to niestety nie będzie nic dobrego. Okej. Niesamowity jest teraz Odyn i to jego wklejanie się po prostu na tej tarczy. W ogóle jak oni mogli na coś takiego wpaść, że w momencie tego opadania na ziemię, to tutaj Odyn będzie tak astronomiczny damage zadawał. To jest po prostu... Nie wiem tak naprawdę, ile tego damage'u można jednocześnie komuś zadać. Policzmy. 300 plus 400, czyli 700, mając wymaksowane te skille. To jest dosyć sporo. Zaraz zobaczymy, czy nie da się tutaj... Proszę bardzo. Świetnie, to mi się podoba. Tak mogę się bawić. Teraz niech tylko mi się przywróci gdzieś tutaj mana. Muszę jeszcze zobaczyć, ile ja potrzebuję na kombosa. Ja na kombosa potrzebuję 65 i 50, czyli 100, 115, tak? Około. Także nie, mam akurat dużo teraz. Okej. Udało się. Niech teraz tylko się ulotnie. Mam tutaj do kogo uciekać, żeby mi pomógł? Nie bardzo. Ile ma życia ten czak? Kurde, prawie full. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Skryję się tutaj za tą ścianą. I fajnie, udało się zwiać. Kolejna rzecz, którą ja będę dla siebie kupował, to będą Quincy'sy, ewentualnie Mythical Mail. Myślę, że Mythical Mail tutaj w połączeniu z tym skokiem to będzie coś niesamowicie potężnego. Także myślę, że możemy sobie coś takiego spróbować. Z tym, że ja jestem tutaj trochę bardziej nastawiony na walkę niż na bycie tankiem. No ale myślę, że pomimo to warto gdzieś tam sobie kupić z 1-2 itemki do defensa, chociaż nie wiadomo, jak tego Mythical Maila postrzegać, czy to jest item do defensa, czy bardziej właśnie do ataku, ze względu na swojego tego pasywka. Middle Tower rozwalony, bardzo mnie to cieszy. Okej, dawaj, Piotrze, będziemy zaraz tutaj attacking robić.
Okej, pora na mnie, żebym się zawijał. Okej. Myślę, że możemy teraz podpuszować co nieco. A Odynem robi się to bardzo prosto. Wystarczy jeden skok i jest podpuszowane tak naprawdę. Tylko żeby tutaj teraz Piotrek za długo nie stał. Zaraz go ktoś może zgankować. Jakaś Syla z mida. Będę musiał tutaj patrzeć, czy nikt się nie łasi o nasze tutaj życie. Nie, Syla jest dosyć daleko. Myślę, że spokojowo możemy się tutaj zadomowić pod tą wieżą. Uuu, so sad, so sad, tak mi przykro. 5-0 Odynem i już się poddają. No kurcze. Ale moi drodzy, no nie przewidywałem takiego obrotu sprawy. No ale też nie będę nagrywał, że tak powiem, drugiego Conquesta, bo... O, ach, tak, zapomniałem. Do 30 września, moi drodzy, są darmowe gemy. Za każdy first win of the day mamy 25, a później za każdy first win of the day na innym modzie mamy 5, czyli dziennie, moi drodzy, możemy zdobyć 25, 30, 35, 40, 45, 50. Nie wiem, czy Conquest Primate się liczy, jeżeli tak, to 55. I później następnego dnia to samo, czyli ja tam wyliczałem, mniej więcej możemy w przeciągu tygodnia, tak, zainkasować no prawie 600 gemów, no to by wychodziło. Dobrze mówię? 50, nie, no w przeciągu tygodnia to takie 300, 350. Tylko że no musimy rozegrać te 7, 6, 7 gier dziennie i one muszą być wygrane, tak? Także moi drodzy, no cóż mogę rzec, bardzo mi przykro, że ten Conquest był taki szybki, a z drugiej strony bardzo się cieszę, bo jednak lubię wygrywać Conquesty, szczególnie, że nie jest to mod, na którym czuję się dosyć pewnie, a jak go wygrywam i to jeszcze poprzez poddanie się, no to już w ogóle jest wtedy mega, mega radość z mojej strony. No nic, moi drodzy, w takim wypadku ja po prostu będę kończył, nagrywam sobie teraz arenkę Odynem i widzimy się już w kolejnym materiale, także pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie.